Siemaneczku, kolejny dzień, kolejne nowe informacje. Zanim zaczniemy, zanim będziemy tam czegoś szukać, e, bodajże musimy wyłączyć nadajniki psioniczne. Tutaj w tych trzech miejscach poza odcinkiem wyłączyłem. Zostało tylko to miejsce, polecimy sobie po artefakt i polecimy sobie tam. E, ale tak, ale zanim to, trochę sobie pochodziłem po mapie. E, bardziej tutaj po tej stronie. Popatrzyłem, poprzeszukiwałem, e, porobiłem jakieś poboczne rzeczy. Ogólnie z... Oj, jakieś szczurki. Ogólnie rzecz biorąc, staje, ten, staliśmy się biedni. E, no. Nie teraz, kiedy opowiadam. Wredny szczur. Tak, ogólnie ulepszyliśmy sobie Kevlar w zakładach chemicznych i ogólnie, pamiętacie, jak gdzieś tak w tym miejscu, żebym przeskoczył przez płot i poszedłem sobie ulepszyć pancerz? Okazuje się, że się skradałem na próżno, ponieważ tutaj ta brama była otwarta. Czajcie, można było przejść przez tą bramę i tam sobie przejść. To ja tu się skradałem. Myślałem, że źle robię, a tutaj jednak pootwierane było. A, naszą A R-kę zastąpiliśmy sobie Fora dwieście dwadzieścia jeden. To zobaczymy, przetestujemy sobie, jak będzie działać. No ale co, lecimy sobie dalej. Tak, tu mamy kościółek. A tu gdzieś jakieś pieski są. No. Ja dla nich mam mały prezent. U. A, to był ostatni. Ups. A one do nas przybiegły. <laughs> Spokojnie, zapasik amunicji jest. Dobra, coś bardziej na pieski. Kurde, ile to was jest? Który następny po swój przydział?
Kurde. Mieliśmy naprawione... No, tak. Mieliśmy naprawione... Nie wiem, cały czas chcę powiedzieć Kevlar, ale potem sobie myślę, no lepiej powiedzieć zbroję. Mieliśmy naprawioną zbroję, no upierdzieliło cztery procent pieski. Bardzo nieładnie. Dobra. No nie, tu się znowu ten kotyk zrespił. O, o no z Saigą było łatwiej. Bardziej szybkostrzelny sprzęt. I co? To niby jest gdzieś tutaj wyżej. U. A jak ja mam się tam dostać? Na zewnątrz może coś będzie? Nie, raczej nie. Jedyne co wiem o tym miejscu, no to wygląda jakby tam coś mogło być. Jedyne co wiem o tym miejscu, to że tu jest wdrapane przez kota. O, pyk. Stąd możemy przyjść tutaj. Stąd mogliśmy wskoczyć. A tam jest jakaś dziura. A, gdyby tak... E. Za niscy jesteśmy. Ty, ale chyba widzę rozwiązane. Ten, rozwiązanie. Pyk. No i tak, ja się tutaj zająłem lutem i się patrzyłem w tą stronę. Kurde, jakby tam przeskoczyć? A to tutaj jest dalszy fragment drogi. Kto by pomyślał? No ja na pewno nie, no. O! O! Czekaj, zobaczymy jeszcze, czy tam na górze coś nie leżało. Wydaje mi się, że widziałem, że coś leży. Nie, tylko moja wyobraźnia. Lecimy niżej. O! No kurde. No. Aha, to jest to od spadania. No to fajnie. Ja się tak starałem o to. Aha, i akurat jak jest anomalia od spadania, to my spadliśmy tutaj na deskę. I co? To jest wszystko? No i tędy możemy sobie wyjść. Aha. Hmm. Dziwnie. Dobra, wyjdziemy sobie, bo my ten nadajnik musimy tam poszukać. Możemy przejść jakoś górą jeszcze tam? Po dachu i się przejdziemy.
No, nadajnik jest w tamtą stronę. Aha. Hmm. Wyłączmy nadajnik. U. Chodź, kolego. No, troszkę ciągnie ta broń do góry. To jest iluzja. Aha, dobra, ej, tu będziemy mieli fajne zejście. Byście się śmieli znowu ze mnie, jakby to <laughs> znowu nie zadziałało. Dobra, no i teraz... Kurde, nie, wy... nie wybili my was wystarczająco dużo przed chwilą? Dobra, tak to tylko marnujesz amunicję i broń. Co ten kościół robił za schronisko dla psów? No czekaj, tylko przeładujemy. No. Dobra, dawaj bandażyk. Daj nam broń. A nie, dobra, mamy przeładowane. Dobra, to biegniemy przez bagna. A nie, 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 nie biegniemy. Zaznaczmy sobie oto miejsce. Dobra, i skręcamy w lewo. Szybko sobie zobaczymy to. Mamy też zdobądź kombinezon o wysokiej odporności na... Czekaj, da radę to przełączyć? Da radę. No i fajnie. O, i pięknie. I teraz bardzo fajnie to działa. Mieliśmy też jako dodatkową opcję zdobyć kombinezon o wysokiej odporności na tam działania psioniczne czy coś tam. Ogólnie próbowałem to zdobyć, ale nie mamy pokazanego miejsca, gdzie możemy takie rzeczy zdobyć. Ja sobie spojrzałem na in- Jeszcze coś? No. Yy, próbowałem go zdobyć, ale tak. Yy, jedną z lokacji jest tutaj. Tutaj gdzieś w tym obszarze można go zdobyć, ale nie możemy przejść tutaj tędy, bo jest zablokowane i do nas strzelają. To, że do nas strzelają, to nie jest problem. Gorzej, że po prostu nie da się tutaj przez to przejść. A kolejny jest gdzieś tam w stronę Prypeci, także tego też nie zdołaliśmy znaleźć. Bo znając życie tak daleko też nas gra by nie chciała przepuścić. Dobra, także gdzieś tam na kutrze mamy skrytkę. O, to zadziałało. <laughs> No, ale zajebiście zadziałało. Co my możemy... Dobra, mapa. Co nam mapa może... Może powiedzieć o tym miejscu? O, nic nie można powiedzieć. No, spróbujemy jeszcze raz przejść, tylko że z tej strony. Zobaczymy, może się uda. My tam się utopili. O, żabka! No. Dobra. Uznajmy, że tędy nie da rady przejść. Jebać. Próbowaliśmy i nie wyszło. Może tędy jakoś? Dobra, bo się znowu zginiesz. Chłopa nikt nigdy nie nauczył pływać. Może tędy? O, dobra, chyba znaleźliśmy drogę. No dobra, chyba żeś nie znalazł drogi. Kurczę, zapasik nam się kończy. Bardzo niedobrze. Tutaj my byli. Oj! A, to jest to miejsce. O, się wkurzyłem, jak wróciłem z tego miejsca. Wracam, jestem u mechanika, patrzę. Nasz pancerz jest ile tego, a my nie mamy granatów. My wracamy z tego miejsca, ja patrzę, a nasz Kevlar miał zero procent wytrzymałości. Nie pamiętam już, ile wydałem u mechanika na naprawę. No ale to nie była mała kwota.
No. Szczury w zaroślach. Jeszcze coś. Będę mieć nadzieję, że nie. Dobra, teraz jak my się przedostaniemy przez te bagna? Eee, Kurde, z lalomem, ale się jakoś dostaniemy. Przejdź przed siebie. O, to był ząbek. Drugi. Przy wcześniejszym podejściu... Kurwa, ile tego? Ej, ale bez kitu, przy wcześniejszym moim podejściu... O! Kurwa, kontroler. Dobra, mamy dla ciebie prezencik. No tu. Kurde, ale też nie mam za dużo amunicji. Dobra, ale zdych. Wziął i zdych. E, przy naszym wcześniejszym podejściu w to miejsce, to było ich dwóch. W sensie tych zombiaków. My podeszli tutaj i tu wyłączyli tą maszynę. Wcześniej. I może właśnie dlatego pokazywało nam, że przydałby się ten kombinezon. Dobra, ale za to sprzęcik. Saiga, może Saiga, tos, bardzo dobrze, to, tozik się przyda. <laughs> Wyciągniemy z niego amunicję. Kurde, wszyscy, a akurat teraz wszyscy tutaj z A R-kami, jak my zmieniliśmy broń i nie potrzebujemy amunicji do A R-ek. No dzięki wielkie, dzięki. Dobra, pozbieraliśmy co mogliśmy. Odejdźmy jeszcze sobie kawałek stąd, żeby nas aż tak nie żarło. Tak, szybki bandażyk, albo nawet dwa.
O, Ryziewa, kolejny? Nudzić się? Mam nadzieję, że już nie. Aha. Okej. Okay. Dobra, tak. Co czarne wyrzucamy? Po co będziemy to trzymać? Nie ma sensu. Dobra, cała reszta rozładuj. Nie mamy przeciążenia, czyli git. Przeładuj sobie. Pięknie. I tutaj osiemnaście. osiemnaście. osiem, trzynaście. No, bąble. Mhm. Mówiłem, że lubię bagna, nie? A tak z ciekawości. Będziecie mieli dla nas nic ciekawego, co? Jakieś łodzie. To my znowu w tamtą stronę? Ja bardziej w tamtą. Dobra, pokaż nam jeszcze raz mapę. Gdzie my żeśmy zaszli? Gdzieś tam. A tu jest jakiś domek. Podejdziemy sobie do tego domku. Zobaczymy, czy tam dają coś ciekawego. No, znowu pies. Ła! Spokój się. Co tu się dzieje na tych bagnach? Jak tu tyle tego przeżyło niby? No zapraszam, zapraszam. Dobra, ładnie strzelane. Myślałem, że jeszcze jakieś kroki słyszę. Jakieś zapasy? Dobrze, bo się przydadzą. No, jedzonko, jedzonka nigdy dość. No chyba, że mówimy o chlebie. Chleba to zawsze jest dość. O! Co to było? Leki przeciwkopromienne, bandażyk, skrytka. O, tak poza tym nic ciekawego. Dobra. No jak nic ciekawego, to nic ciekawego. Co tu się dzieje w tamtym miejscu? Dlaczego ja znowu słyszę psy? Dobra, teraz dzikim slalomem. <laughs> Tu jest jeszcze jakiś domek, ale zaznaczmy sobie to. Tak, weźmy sobie, zjedzmy coś, bo narzeka, że jest głodny.
Dobra. Czy chcę coś jeszcze sobie wrzucić? Chyba nie. Dobra. I my tam na znak zapytania. Na znak zapytania. Tam jeszcze jakiś domek jest. Co tu się na bagnach dzieje? No idź tym szkłem, kuźwa, no. To sobie podejdziemy i zobaczymy, czy jeszcze mają coś ciekawego dla nas. Nope. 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 To ten domek wygląda tak samo jak tamten, co przed chwilą byliśmy. Bardzo dziwne. Nie, ale to nie jest ten sam domek. Ej, no co tu się dzieje? Dziwne anomalie w tych czasach robią. Dobra, przed siebie. W końcu do misji głównej. Zobaczymy, co... Więcej tego nie mieli? Kończy nam się amunicja, niedobrze. Się dodaje do drugiej broni. Mamy jeszcze trzysta, no ale na takiego niewidzialnego ziutka, no to bardziej ta szczylba by się przydała. O, miałem nosa. Idź za tą świnią i teraz tu, tu na artefakty poluję. Dobra, złapaliśmy się w artefakt, ale... Aj. No idź se z czymś innym zatańcz. Zostaw mnie w spokoju. Tak, weźmy to. To jest y, ochrona psychiczna dziesięć. Ja chciałem jeszcze szybko zerknąć artefakt, chyba to. Ciężar słabe. Hmm, no to słabo. Dobra, wyłączmy to dziadostwo.
Ty, ale w sumie wziąłem te tapsy i chłop zniknął. Fajnie, fajnie. Nie ma tam przejścia jeszcze wyżej? Nie, raczej nie. Na czołg. Dobra, może nie marnujmy do tego amunicji. Gdzieś ty złapał krwawienie. No może jak tamten chłop strzelał. Okej. Dobra, my gdzieś tam mamy iść? Aha. Daj na kamień. Dobra, zjedzmy coś, bo chłop nam spowolnił. A tutaj jedzenia nie znajdziesz. Oj, z tego co widzę, my musimy troszkę ostrożniej z jedzeniem już. No ostatnio stwierdziłem, że będę brać mniejsze zapasy wszystkiego, ponieważ z jednej strony będzie ciekawiej, jak nagle tak jak teraz nam się zacznie kończyć amunicja do strzelby. No a z drugiej strony będziemy mieć więcej miejsca na więcej pierdół znalezionych. Tak, musimy to okrążyć. Daj energola, tam jak chata. To co byłem zdziwiony, że tu jeszcze na rogu mapy jest, jest jeszcze jakaś hawira. A idę z tymi... No, nie mamy czasu ani amunicji na ciebie. Dobra, o. Zobaczymy, czy przyjdzie, czy nie przyjdzie. Nie przychodzi, to jebać. O! No nie mamy do tego amunicji. Dobra, a tu dawaj full auto. O! Zostaw mnie! Ty chuj, powalił nas raz i tyle. I tyle mu wystarczyło. O, obstawiam, że to stworzonko zeżre nam bardzo dużo amunicji. Więc sobie postoimy jeszcze chwilę. Sobie zobaczymy, co mamy. A R-kę mamy. Aha.
No, przeładuj. Dawaj, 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 dawaj. I kolejny. Ładuj. No nie gadaj, że teraz emisja wlatuje. Ta emisja, a co? Kuźwa, serio, teraz emisja akurat wlatuje? On może by się zbagował i nie musiałby tam do domku wchodzić. Sprawdźmy to. Jebać, jebać cię. W sumie nie ma sensu walczyć z tą chimerą, szczególnie, że ona nam żadnego lutu nie da. No, skaczemy jak młoda kuska. A i co, przejdziesz tu chimerą? Nie przejdziesz. Dobra, troszkę granatów, jakaś, lu jakaś luźna amunicja, która za bardzo nam się pewnie nie przyda. Jedzonko, jedzonko za to się przyda. W lodówce nam nic nie zostawili. Też nic ciekawego. Stop! W tym momencie zakończymy odcinek. Jeśli chcecie zobaczyć, co się dalej stanie, co jest za tajemniczą mgłą, serdecznie Was zapraszam do następnych odcinków. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że obejrzeliście ten materiał i miłego dzionka.